Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku NaPoboczu następny Mercedes-Benz klasy E, Tank 300 Cybertank oraz nowy Volkswagen ID.6. Zaczynamy. Pierwszy model Audi na rynek chiński, opracowany przez spółkę Joint Venture SAIC, zadebiutuje już w tym tygodniu na targach w Szanghaju jako uzupełnienie oferty A6L i zwykłego A7. Będzie to natomiast przedłużona wersja usportowionego A7, czyli A7L. Co ciekawe, model ten staje się sedanem, co jest dość dziwacznym zabiegiem. Klienci w Chinach poszukują samochodów oferujących więcej miejsca na nogi z tyłu, dlatego taki pojazd z łatwością znajdzie tam nabywców. Odległość między osiami wzrosła o 98 mm do 3026 mm, a cały samochód mierzy teraz imponujące 5076 mm. Nadal jest ogółem krótszy od standardowego A8, ale ma od niego lekko większy rozstaw osi. Prezentowany na zdjęciach egzemplarz to auto napędzane 3-litrowym silnikiem turbodoładowanym V6 o mocy 335 koni mechanicznych. W standardzie dostępne jest zawieszenie pneumatyczne, jak również skrętne wszystkie cztery koła. Lexus ES, choć nie jest tak ekscytujący stylistycznie jak nowy IS lub LS, to jest jednak dobrze sprzedającym się sedanem japońskiego producenta. Firma ogłosiła serię liftingów na rok modelowy 2022, z których jeden dotknie właśnie ES-a. Według najnowszych doniesień odświeżeniu ulegnie przedni pas wraz z nową atrapą chłodnicy, podkreślającą elegancki wygląd oraz para nowych reflektorów LED. Nadwozie może być pokryte jednym z kilku nowych lakierów. Odświeżony Lexus ES otrzymał nowy zestaw aluminiowych felg. Na desce rozdzielczej pojawił się 8-calowy ekran systemu multimedialnego w standardzie, a opcjonalnie montowany jest dotykowy wyświetlacz o przekątnej ponad 12 cali. W gamie jednostek napędowych pojawia się nowy ES300 HF Sport, łączący w sobie typowe cechy F-Sport z przyjaznym dla środowiska układem hybrydowym generującym 218 koni mechanicznych. Choć Toyota ma w swojej ofercie wiele samochodów hybrydowych, to niespecjalnie spieszy się z wprowadzeniem do oferty samochodów w pełni elektrycznych. Z pewnością jednak zapowiedzią takiego pojazdu jest koncepcyjny bZ4X, czyli nowoczesna wersja RAV4. Koncepcja obejmuje kanciasty przód ze smukłymi reflektorami i wydatnymi wlotami powietrza. W kwestii aerodynamiki w zestawie znajduje się w całości zabudowana trapa chłodnicy. Widać również długą maskę i wyraźne nadkola. Model posiada mocno pionową przednią szybę i delikatnie opadający dach. Inne charakterystyczne elementy to wydatny słupek C i przyciągające wzrok tylne światła zachodzące na boki. Kabina z wyglądu jest nieco bardziej atrakcyjna i brak tam futurystycznych dodatków. Japoński producent potwierdził, że auto zostanie zbudowane na platformie podłogowej e-TNGA i powstanie wspólnie z Subaru. Mercedes-Benz zaprezentował nareszcie kolejny elektryczny model, a mianowicie pudełkowaty odpowiednik GLB, czyli EQB. Europejska wersja zostanie wprowadzona na rynek jeszcze w tym roku i będzie produkowana na Węgrzech. Mercedes będzie oferował nowy model w kilku konfiguracjach z napędem na przednie koło oraz z napędem na obie osie. Pojawią się także różne silniki elektryczne oraz różne akumulatory od 66,5 kWh. W Europie Mercedes-Benz EQB 350 4MATIC będzie oferował zasięg wynoszący 419 km, a firma planuje wprowadzić do sprzedaży wersję o szczególnie dużym zasięgu. Pod względem stylistyki EQB nie będzie się znacznie różnił od GLB. Cechami charakterystycznymi elektryka będzie brak końcówek wydechu oraz czarna zabudowana atrapa chłodnicy. Z tyłu stały punkt, czyli LEDowy pas świetlny. Nowy Mercedes-Benz EQB ma taki sam rozstaw osi jak GLB, co oznacza, że można się spodziewać wewnątrz identycznej ilości miejsca dla pasażerów w tylnym przedziale. Oto Tank 300 Cybertank, czyli zwariowany koncept chińskiego producenta samochodów WEY, który debiutuje na targach motoryzacyjnych w Szanghaju. Cybertank jest oparty na istniejącym modelu Tank 300, ale charakteryzuje się bardziej agresywnymi i zadziornymi kształtami. Przede wszystkim cechuje się pakietem poszerzeń w obrębie nadkoli, panelami słonecznymi na dachu, wyrazistym tylnym skrzydłem oraz unikalnymi aluminiowymi felgami. Przód szczególnie zwraca uwagę dzięki nietypowemu zderzakowi ze światłami do jazdy dziennej LED w kształcie litery Y czy powiększonym wlotom powietrza. We wnętrzu dominuje biała skóra i okrągłe nawiewy powietrza. Volkswagen zaprezentował swój długo zapowiadany kolejny model elektryczny o nazwie ID.6. Jest niemal o 30 cm dłuższy od ID.4 i w cennikach występuje w dwóch wariantach: Cross oraz ID.6X. Zaprojektowano go specjalnie na rynek chiński. Dzięki dodatkowym centymetrom może pomieścić w kabinie do 7 pasażerów. Mierzy na długość 4,8 metra, jednak jest o 8 cm krótszy od Volkswagena Atlas Cross Sport. Zbudowany jest oczywiście na platformie podłogowej MEB, która stanowi bazę dla modeli ID.3 i ID.4. W ofercie dostępny będzie z akumulatorami 58 i 77 kWh. Według NEDC przejeżdża na jednym ładowaniu od 436 do 588 km. Choć Mercedes-Benz w miarę niedawno zaprezentował odświeżoną wersję średniego sedana, czyli E-klasy, to skoro znamy już wygląd nowej klasy C oraz klasy S, powinniśmy się spodziewać rychłego nadejścia jego następnej generacji. Obecna piąta iteracja miała swoją premierę jeszcze w 2016 roku, co oznacza, że ma już ponad 5 lat na karku. Zdjęcia szpiegowskie już pojawiają się w internecie, ale na razie samochód jest w pełni zakamuflowany i nie zdradza żadnych szczegółów. W internecie szczęśliwie pojawiła się też wizualizacja najbardziej prawdopodobnego wyglądu pojazdu. Prace nad projektem są jeszcze na bardzo wczesnym etapie, jednak można się spodziewać, że zarówno z przodu, jak i z tyłu auto będzie podobne do klasy C i klasy S. Otrzyma te same smukłe światła LED oraz błyszczącą listwę łączącą lampy z tyłu. Deska rozdzielcza we wnętrzu również będzie identyczna i pojawi się na niej wielki, zorientowany pionowo dotykowy wyświetlacz z fizycznymi przyciskami funkcyjnymi. Nowy model ma być lżejszy i bardziej zaawansowany technologicznie. Prawdopodobnie na pokładzie pojawi się system autonomiczny automatyzujący jazdę na trasie. Na koniec detoks. Na portalu Bring a Trailer pojawił się kolejny klasyk, a mianowicie BMW 535is z 1987 roku, który szuka nowego właściciela. Mimo całkiem dużego przebiegu nadal wydaje się być bardzo zadbane. Nadwozie zostało polakierowane w kolorze Cinnabar Red, a auto posiada spoiler na klapie bagażnika, szyberdach i centralny układ wydechowy z podwójnymi końcówkami. Samochód osadzony jest na 16-calowych aluminiowych felgach w stylu Alpine.
Zawieszenie zostało ulepszone za pomocą amortyzatorów Bilstein. Kabina została wykończona czarną skórzaną tapicerką. Model wyposażony jest także w elektrycznie sterowane szyby, centralny zamek, drewnianą gałkę zmiany biegów oraz radioodtwarzacz Alpine. BMW 535 IS napędza silnik 3,4 litra rzędowy M30 o mocy 182 koni mechanicznych i momencie obrotowym równym 290 Nm. Moc przekazywana jest na tylne koła dzięki pięciobiegowej manualnej skrzyni. Dzięki za Waszą dzisiejszą obecność. Zobaczcie piątkowy test nowego Hyundai'a Elantra, a dziś o 20 oglądajcie nowy test jazdy próbne z nowym Mercedesem klasy S. Do zobaczenia.